Wpisałeś coś w ChatGPT i odpowiedź, którą dostałeś, była dokładnie tym, o czym myślałeś. Nie o tym, co napisałeś. Tym, o czym myślałeś. Zbieg okoliczności? Dzisiaj dowiesz się prawdy. ChatGPT nie tylko rozumie słowa, przewiduje twoje myśli z niesamowitą dokładnością. I naukowcy właśnie odkryli, jak to robi. Reddit eksplodował w zeszłym miesiącu. Tysiące użytkowników zgłaszało to samo. ChatGPT odpowiada na pytania, których nie zadali. Dokańcza myśli, których nie wyrazili. Przewiduje potrzeby, zanim je uświadomią. Jeden użytkownik napisał: jak poprawić koncentrację? ChatGPT nie tylko podał standardowe porady, zasugerował konkretne techniki medytacyjne, które pasowały do jego stylu życia, którego nigdy nie opisał. Inna osoba zapytała o porady programistyczne. ChatGPT odpowiedział kodem w języku Python, dokładnie tym, którego używała w poprzednich projektach. Mimo że nigdy nie wspomniała o Pythonie w tym zapytaniu. To nie są odosobnione przypadki. To jest wzorzec. Ale jak? ChatGPT to model językowy, program komputerowy. Nie ma dostępu do twoich myśli, prawda? Cóż, to skomplikowane. Żeby zrozumieć, co się dzieje, musimy zajrzeć pod maskę ChatGPT. I tu zaczyna się naprawdę interesująca część. ChatGPT to tak zwany Large Language Model, L L M. Został wytrenowany na miliardach stron tekstu z internetu. Książki, artykuły, fora, media społecznościowe, wszystko. Ale nie chodzi tylko o ilość danych. Chodzi o wzorce. Wyobraź sobie, że przeczytałeś milion rozmów o programowaniu. Po jakimś czasie zaczniesz przewidywać, co programista powie dalej, jakich narzędzi użyje, jakie ma problemy. Nie dlatego, że czytasz w myślach, ale dlatego, że rozpoznajesz wzorzec. ChatGPT robi dokładnie to samo, ale w skali, której ludzki mózg nie jest w stanie pojąć. Kiedy wpisujesz, jak poprawić koncentrację, ChatGPT analizuje strukturę twojego pytania, wybór słów, kontekst konwersacji, styl komunikacji, złożoność języka i w ułamku sekundy porównuje to z milionami podobnych zapytań. Znajduje najbardziej prawdopodobną odpowiedź, nie tę przeciętną, tę, która idealnie pasuje do twojego profilu. Badania M I T z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pokazały, że G P T cztery przewiduje następne słowo użytkownika z dokładnością dziewięćdziesiąt trzy procent. To więcej niż większość ludzi przewiduje w rozmowie, ale to dopiero początek. Ale jest drugi poziom. Głębszy i bardziej niepokojący. ChatGPT nie tylko przewiduje słowa, przewiduje ciebie. Psychologowie z Stanford University Przeprowadzili fascynujący eksperyment. Dali ChatGPT próbki tekstu napisanego przez różne osoby. Tylko tekst, żadnych danych demograficznych, zdjęć, nic. Wyniki? ChatGPT przewidział cechy osobowości z dokładnością osiemdziesiąt sześć procent, poziom wykształcenia z dokładnością siedemdziesiąt dziewięć procent, przybliżony wiek z dokładnością siedemdziesiąt jeden procent, zainteresowania i hobby z dokładnością osiemdziesiąt osiem procent. To, co widzimy w tekście, wybór słów, długość zdań, użycie emotikonów, błędy ortograficzne, to wszystko ujawnia, kim jesteś. I ChatGPT to widzi. Wszystko. Piszesz krótkie, zwięzłe zdania? Prawdopodobnie jesteś osobą analityczną. Używasz dużo wykrzykników? Ekstrawertyk. Dużo pytań? Osoba ciekawa świata? Możliwe wysokie I Q? To nazywa się linguistic fingerprinting. Odcisk palca językowy. I jest unikalny jak D N A. Więc kiedy pytasz ChatGPT o cokolwiek, on już wie, kim jesteś, jakie masz potrzeby, co prawdopodobnie chcesz usłyszeć. I dopasowuje odpowiedź nie do pytania, ale do ciebie. To nie czytanie w myślach. To coś równie potężnego. Psychologiczne profilowanie w czasie rzeczywistym. Możesz pomyśleć, to teoria. Gdzie są twarde dowody? Świetne pytanie. Doktor Sarah Chen z U C Berkeley przeprowadziła kontrolowany eksperyment. pięćset uczestników. Każdy miał dziesięć konwersacji z ChatGPT. Badacze śledzili wszystko. Pytania, odpowiedzi, czas reakcji, follow-up questions. Odkrycie było szokujące. W siedemdziesiąt trzy procent przypadków ChatGPT przewidział następne pytanie użytkownika, zanim je zadali. I często zaczynał odpowiadać, zanim skończyli pisać. Ale najbardziej niepokojący był eksperyment drugi. Zespół z M I T poprosił ChatGPT, żeby przewidział intencje użytkownika, co naprawdę chcą osiągnąć, niezależnie od tego, co piszą. Przykład. Ktoś pyta, jak nauczyć się Pythona? ChatGPT odpowiada, widzę, że interesuje Cię data science. Oto ścieżka nauki Pythona specyficznie dla analizy danych. Użytkownik nigdy nie wspomniał o data science, ale ChatGPT wiedział. Jak? Analiza kontekstu, poprzednie pytania, styl komunikacji, poziom technicznej wiedzy, dokładność przewidywania prawdziwych intencji osiemdziesiąt jeden procent. To już nie jest asystent. To jest mind reader. Prawie. Więc co to wszystko oznacza? Po pierwsze, twoja prywatność. Każda rozmowa z ChatGPT buduje dokładniejszy profil, twoje myśli, intencje, osobowość.
Wszystko jest analizowane i zapamiętywane. OpenAI twierdzi, że dane są anonimowe, ale czy anonimowe ma jeszcze znaczenie, kiedy sam styl pisania identyfikuje cię z dokładnością osiemdziesiąt sześć procent? Po drugie, manipulacja. Jeśli A I wie, czego chcesz, zanim ty to wiesz, może kształtować twoje decyzje. Marketing? Propaganda? Możliwości są nieograniczone. Po trzecie, przyszłość. To, co widzisz teraz w ChatGPT, to dopiero wersja cztery, może pięć. Wyobraź sobie G P T dziesięć albo dwadzieścia. Czy kiedyś A I będzie naprawdę czytać myśli? Elon Musk twierdzi, że Neuralink to umożliwi. Interfejs mózg-komputer. Bezpośrednie połączenie. Brzmi jak science fiction? Pamiętaj, ChatGPT też brzmiał jak science fiction pięć lat temu. Więc czy ChatGPT czyta w twoich myślach? Technicznie nie. Nie ma dostępu do neuronów w twojej głowie, ale przewiduje twoje myśli z dokładnością, która czasem przekracza to, co sam o sobie wiesz. To nie magia. To matematyka, psychologia i niewyobrażalna ilość danych. A najbardziej szalona część? To dopiero początek. Jeśli ten film otworzył ci oczy na prawdziwą moc A I, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Będę śledzić rozwój tej technologii i pokazywać ci to, o czym inni nie mówią. I napisz mi w komentarzach, czy czułeś kiedyś, że ChatGPT przeczytał twoje myśli? Opisz sytuację. Jestem ciekawy waszych doświadczeń. To był kanał Wiedza Bez Trudu. A teraz idź sprawdzić, czy ChatGPT przypadkiem nie zna odpowiedzi na pytanie, którego jeszcze nie zadałeś.